Cześć, witajcie z tej strony BetPay, znowu B F cztery z Pawłem, oddawaj miecza, A K, A K lichwiarz, jeszcze ciastek.
Cześć, witam. No, jakkolwiek.
Kolejne takie pogaduchy, bo Shadera nie ma, więc nie będzie takiej beki.
No, internecik poszedł po prostu sobie.
Tak. Tatuś powiedział, że nie będzie grał po dwudziestej czwartej.
No to musimy samodzielnie tutaj sobie poradzić.
No. Dobra.
Zamiast fajny moment będziemy mieli takie pogaduszki.
No.
No to...
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Biegnę za tobą.
Okej, dobra, to chodź tam, można...
Działko moje, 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 idź sobie, idź sobie, idź sobie, moje.
Dobra, kurde.
Ta, o.
Zatem może teraz ty. Ja się tam w poprzednim odcinku dosyć wypowiedziałem.
O, trafiłem go.
Powiedz, powiedz co o tych świętach.
A jak, jak coś od razu mówię, nagrywamy jeden po drugim, żeby potem nie było, więc może będziemy wracać też do poprzedniego odcinka.
No, no, no.
Teraz wam adnotacja wyskoczy do poprzedniego.
Na czole.
Tak, na czole, nie. Będzie jeden dzień przerwy, czy coś takiego myślę.
Czekaj, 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 moje czoło, pokaż moje czoło tam.
Czekaj, bo strzelają do mnie. No a co sądzisz o świętach ogólnie minionych już, bo ostatni dzień, kiedy to nagrywamy, dwudziesty szósty, tak?
Minionych, no. No, to, to tak, tak, tak.
Dzisiaj.
Czekaj, dwudziesty, sprawdzę nawet. <laughs> dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy.
dwudziesty siódmy już, o. Nie.
dwudziesty siódmy, trzy.
A, bo tak, bo już jest po, po północy.
No, dwa dni świąt plus Wigilia.
No i święta, święta i po świętach.
Po świętach tak, takie, takie nakręcanie było.
No. A jak, jak spędziłeś właśnie święta?
Tyle tych reklam w radiu. Ja święta z rodziną spędziłem dosyć dobrze. No tak jak zawsze zresztą, nie wiem, niektórzy na przykład yy, no, nie spędzają takiego Sylwestra, Sylwestra. Tak z rodziną.
No, do Sylwestra potem wrócimy jeszcze. <laughs>
<laughs> No, na pewno pojawi się Sylwester. Yy...
Troszkę słabo się słychać, jakbyś mikrofon.
A, no dobra, dobra.
O, super. Niczym Freddie Mercury.
No to... <laughs> No to kurde, Sy Sylwestra. Wigilię, no Wigilia standardowo. I praktycznie dwie Wigilie, bo chodzę do, do babci i do drugiej babci.
Aha. A to nie razem?
Nie wiem.
Nie przyjeżdżają do ciebie?
Nie, w sumie... No nie... Hmm. Nie, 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 nie.
Nie?
Nie, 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 nie. Ja, ja do jednej babci tam zjeżdża się jedna część rodziny, a jedę później do drugiej babci, druga część, więc tak, tak mam dwie Wigilie jednego wieczoru.
Aha.
Można <laughs> powiedzieć, że dwa razy więcej prezentów, nie? Ale teraz w tym roku akurat, no takie mniejsze zdecydowanie, zresztą głównie kasę dostałem, bo no, no, no przynajmniej wiadomo, nie.
No właśnie, jak prezenty? O, najlepiej. No możesz wydać na co chcesz, to jest fakt.
No właśnie, właśnie.
Ja teraz na ten fotel zbieram. Jutro, jutro właśnie jadę sobie kupić. No zobaczymy. Teraz wielkie obniżki są w ogóle.
Yy, słyszałeś o tych wyprzedażach karpia w Lidlu? Widziałeś może?
Chyba widziałem, chyba.
Tak, no to jest po prostu żart, co się dzieje. Tak samo jak były kurtki u mnie w Lidlu. To jest niemożliwe.
Mhm.
Chcia- Pamiętam, że chciałem coś sobie kupić.
No,
O, koszulkę z papajem chciałem sobie kupić, bo mówią, mówią na mnie to, że taki zastępczy nick Papaj ma dwa jaja mam.
w Lidlu. <laughs>
Chciałem sobie naprawdę koszulkę z papajem kupić. Nie wiem, jak otwierają o ósmej, tak? ósmej Biedronkę byłem o czternastej, już nic nie było. Nic. Tylko było, był jeszcze piżama i koszulka z tego, z Simpsonów.
Kurde, no widzisz. Ciekawe, kurde, czy Pascala i y, Okrasę wykorzystują też do czegoś takiego, do ciuchów? Raczej nie, no oni bardziej to do jedzenia.
Nie, nie. Tylko to, co się dzieje, to nie obrażajmy, ale te mucherowe berety tak się na to rzucają, że to jest niemożliwe.
Mhm, mhm. Ale u Lidl ogólnie bardziej to był... Ym,
Wiesz, tak się na to rzucili, nie, może, nie wiem, teraz jakoś będziecie widzieć to, zobaczymy. Tak się na to rzucili, yy, tego całego karpia, przecież w Biedronce, po, po, podejdź, podejdź, a no już, dobra, chyba.
nie mogę, ja nie, nie jestem kierowcą.
No. Yy, tak się na to rzucili wszystko, a na przykład w Biedronce był też za tą samą cenę, pewnie ten sam, bo eksportują, importują wszystko w ten sam sposób.
No tak, dokładnie, ale Lidl, y, co można tu powiedzieć o nim jeszcze takiego, kurde...
No teraz, teraz mają być te promocje, nie? Ja się zastanawiałem, czy nie wziąć GoPro na wysięgniku, iść rano i po prostu nagrywać to.
<laughs> Kurde, taka kolejka.
Jak, jak stoi jakieś sto pięćdziesiąt osób. Jak było otwarcie, nie? Tego Lidla, przecież gdyś ty to widział.
Widziałeś to otwarcie Biedronki na wsi.
Mogłem cię wziąć wtedy.
Kurde, ale pamiętam, co stałeś...
Słabo cię słychać?
Y, y, pamiętam, co stałeś po Wiedźmina. Była wyprzedaż Wiedźmina.
O, no tak, po Wiedźmina, no.
Kolekcjonerkę taką drobną chyba, nie? To była taka mniejsza.
No, ale zdziwiłem się, bo tylko kilka osób było.
No, ale widzisz, no. Tylko ty masz takie fryzury.
Popraw jeszcze mikrofon.
I wszyscy ludzie myślą, że kurde, a Lidl, nie? To takie ten, nie? To...
No na Lidl się strasznie rzucają, no widać to zresztą w internecie. Ale pazerność ludzka, wolą, zapłacą kilka złotych taniej. Samo jak te kroksy, nie? Przecież one były drogie, choćby w Kauflandzie je można normalnie kupić za siedemdziesiąt złotych. Pojedziesz do Galerii Katowickiej czy gdzieś, normalnie da się kupić za normalną cenę, a tutaj
Mhm. No tak, tak.
ja na joysticku latam, chcę się pochwalić.
<laughs> Tak old schoolowo.
<laughs> Moim marzeniem, oj, no to, no się pochwaliłem. Ogólnie moim marzeniem było kiedyś posiadanie joysticka, sobie sprawiłem taki.
No, to old, taki bardziej old school, szczerze chyba mi się wydaje.
Niby też fajny. Popraw mikrofon, bo, no bo tak, tak cię.
Yy, Ten, ten, ten joystick to taki chyba bardziej old school, nie?
No i jego mam tak z sentymentu, no czasem w War Thunderze polecę. Chociaż w War Thundera nie gram, no jedynie go do P F-a używam.
No, to jest też jakiś... To też jest taki jakiś e, odskok w jakiś, no, inny, inny sposób, nie?
O, coś nowego.
Zabawa jakaś.
Już zawsze chciałem mieć joystick, nie? I tak sobie go postanowiłem kupić.
No, ale wyobraź sobie na przykład napadzie Battlefielda.
O.
To też, jak dla mnie w ogóle taki <laughs> kierownicy.
Na kierownicy.
Ale ty widziałeś filmik, co gość tak w środku tabeli w C S-ie właśnie grał na kierownicy.
No to nie widziałem.
Nie widziałem, weź sobie jakoś wpisz coś tam C S na kierownicy czy coś. Albo ja ci kiedyś tam podlinkuję, jak znajdę.
Mm.
Ale też taki, nie wiem, mi się narzuciło.
No dobra.
Teraz może można się wypowiedzieć w komentarzach na ten temat. Ale jak dla mnie F P S-y na konsolach to jest... Jak dla mnie osobiście, ja nie posiadam konsoli. Po prostu tak powiem, nie wiem, to się wypowiem. Niestety. Jak dla mnie na konsolach F P S-y to jest coś takiego, nie wiem, dziwnego, ciężkiego. Trzeba mieć wprawę w tym kontrolerze całym, w tym padzie.
No tak, tak, masz rację. Więc ja miałem, miałem jeszcze Xboxa, zanim go sprzedałem. Yy, Halo sobie grałem. Naprawdę ciężko.
Halo. No, to jest niektórych...
Co jeszcze bolało to, że nie, że nie miałem multi, nie, nie miałem bezpośrednio podłączonego, bo nie będę oszukiwać, też miałem sporo kraków.
<clears throat>
Miałem skrakowaną konsolę.
Mm, ale to chyba dużo osób krakuje, że to, to jest...
No, tak, tak. No i, no i tutaj nie miałem multi, to jednak bolało. Prawda, dało się grać w koopie z kolegą. Serdecznie pozdrawiam Dominika w tym momencie. No ale jednak to nie to samo.
Mhm. Ale tak wrócić jeszcze...
Tak F P S-y to według mnie w dziewięćdziesięciu procentach powinny być tylko na multiplayer. Choćby sama kampania Battlefielda cztery, w którego teraz gramy, to porażka.
Tak, tak, tak. No, tak...
Samemu się niszczy całą chińską armię, tak?
No, to jest... Tak, to jest właśnie najczęściej w ogóle wszędzie.
Tak, że jeden bohater rozwala po prostu pięć milionów przeciwników.
Yy, tak, jeden przykład. No, ale to jest coś w stylu, kurde... Yy, Call of Juarez sobie grałem, prawda? I masz takie coś... Sorry. Yy, masz coś takiego w stylu... Yy, dwie takie grupy. Nie wiem, jest taka yy, dzika banda, nie? Tam są najwięksi po prostu ci kowboje, czy jak to można nazwać ich, nie? I ich, ich przeciwnicy te
No tak, tak, tak. Teraz jest na promocji na Steamie, to zapraszamy do kupna, naprawdę bardzo fajna gra.
polecam. Przeszedłem grę siedem razy, dosłownie siedem razy i ani razu mi się nie nudziła. Yy, bardzo fajna.
Z jaką grą jeszcze miałem?
Grafika, grafika lightowa, ale przyjemna bardzo dla oka nawet. Yy, ale yy,
Miałem tak z jakąś grą, że przeszedłem ją x ilość razy, tylko nie pamiętam tytułu.
yy, jakaś...
A, kontynuuj.
Yy, w każdym razie wracając do tej dzikiej bandy, yy, była jeszcze taka grupa yy, kowbojów, takiej straży, co tam miała niby mi pomóc, ale oczywiście w opowieści okazało się, że to tylko była legenda i że nikogo tam naprawdę nie było i samodzielnie trzeba było wyeliminować całą yy, dziką bandę. Na szczęście akurat na pociągu znalazła się kartacznica, czyli taki minigun, można powiedzieć, z czasów przeszłych, którego pewnie nie było, tylko został stworzony i dodany do gry dla celów no, fabularnych i oczywiście, żeby ułatwić ten.
No tak.
Ale to też jest właśnie ciekawa sprawa z tym, że właśnie w wielu grach jesteśmy sami i musimy wyeliminować całą chińską armię.
No to jest, to jest złe.
To jest ten...
Tutaj może przypomnę tytuł już zapomniany, myślę, Operation Flashpoint, Red River i coś tam z Dragon też było naprawdę świetna gra. I to jest typowa taka taktyczna, ma się swój oddział taki.
Nie pamiętam.
Yy, Ona no, nie polega na tym jak w Battlefieldzie, że po prostu idziesz na pałę i po prostu mordujesz wszystkich. To jest po kolei. Ale tam naprawdę taktycznie trzeba, zanim coś się zrobi, warto dwa razy pomyśleć. I to naprawdę gra bardzo mi czołgi.
Mm.
<laughs> Ta gra mi się naprawdę bardzo spodobała.
No to G G, ja tu trochę ten, tego zniszczę. Yy, może pomówmy o grach dzieciństwa, może coś takiego, bo to jest częsty temat.
Dobra, proszę. Bo gry dzieciństwa, no to każdy grał w Mario, każdy.
No, u nas ciężko o dzieciństwo, nie? Mario, Mario to ten.
No czy dzieciństwa, no my też tacy teraz starzy nie jesteśmy, więc.
No tak, no właśnie, no to ciężko tu w ogóle mówić o czymś takim, ale yy, Nintendo i te...
No. Ale w Mario grał chyba każdy.
Tak, tak. To było zawsze przez cały czas.
No.
Yy, Mario, grałem jeszcze coś właśnie takie pojedynki kowbojskie, miałem coś takiego też na pikselach, na tym starym telewizorze dużym. Yy, podpinało się te kabelki, wkładało się taką wielką kasetę. Nie wiem co to jest, nie pamię-, nie znam nazwy tej konsoli, ale po prostu zabawa była najlepsza. Nawet czasem myślę, że wyłączyłbym tego kompa i właśnie coś takiego się chociaż chwilę pobawił, czy coś, przeniósł się tylko tak, żeby powspominać.
No. Dużo było. Pamiętam, że bardzo dużo grałem w takie przeglądarkowe gry ogólnie.
Przeglądarkę. Tak. Na przykład y, niedawno, niedawno ten, nie wiem, czy o coś takiego ci chodzi, na przykład ten S F, nie?
No tak, tak, coś podobnego.
S F czy Hero Zero, to też jest...
Na miniclipie spędzałem, pamiętam, i Wyspie Gier bardzo dużo ilość czasu.
Mhm, mhm. To fajne było. Ja grałem na, głównie gry kropka P L. Yy, nie wiem, może ktoś ten... No jak ktoś nie miał, nie miał ktoś dobrego komputera, to ten na takie gierki się przenosił, prawda?
No ja kojarzę, kojarzę.
No i ten, na przykład właśnie tak samo te, te takie, te, na przykład ten S F Game albo Hero Zero, to też jest na takich y, posiadaczy na przykład całych komputerów, a chcą się jakoś tam, y, nie wiem, grupie.
A, ładna akcja. No.
Takie, takie coś nawet uczy, można powiedzieć szczerze, y, rozmowy z ludźmi, bo tam można powiedzieć więcej czasu spędzasz y, na czacie w gildii niż gdziekolwiek, bo kiedy robisz misję, to wracasz sobie do gildii, tam porozmawiasz.
No. No ale też może tutaj przypomnę Minecrafta, bo jest, na, jest grą, myślę, bardzo udaną, co też widać po
Minecraft.
No tak, tak.
sprzedaży, populacji, popularności tej całej gry.
No tak, tak.
No.
Już ogólnie
Grafiki nie ma, tak? To są zwykłe piksele, a jednak jest tak dla wielu wciągająca, że...
tak. No nawet bardzo dużo dorosłych ludzi w to gra, bo to jednak jest wizja przestrzenna, nie?
Tak. No.
To można jednak y, działać.
Tak, można naprawdę się... Widziałem chyba na Onecie był artykuł, że Minecraft został ogłoszony grą roku jako chyba najbardziej grą edukacyjną, czy coś takiego.
Mm.
Naprawdę się można...
Można, można, tylko wiesz, ogólnie Minecraft y, kiedyś, y, wiadomo, no raczej nikt z nas nie, nie, nie dożył, nie, nie był jeszcze w stanie do tego Minecrafta dostać się.
O, ała.
Raczej filmy J J'a uczyły. Y, Praktycznie pierwszy sezon y, przy, <laughs> przy pierwszy, pierwszy sezon przygód z Minecraft to było właśnie w stylu y, m, cześć, nowa wersja, dodali łóżko, zobaczymy, co to jest.
No tak, tak, no. Jeszcze J J. No.
A teraz co? Miecze, Enchanting Table.
A teraz jest wszystko, teraz widziałem z tego co... No, już nie gram tak naprawdę.
Ja nie grałem ostatnio, kurde,
Ty, nie przejechałem go. Człowiek. Ale co tam widziałem, yy, podobno dodali nawet okrągłe bloki, więc to już się tak nie dzieje, tylko to już nie jest ten.
to, to już ten, no to już nie. To już Minecraft wydawało mi się kiedyś to było coś w stylu y, sandboxa, po prostu masz grę, pobuduj sobie, nie?
Nie jest, no. Tak. Tu jest, tu jest, tu jest.
I... O, zabijesz go? Nie, nie, nie.
Nie, on nie.
Kurde mol. Czekaj, go dobiję. Może? Y, ale później te wszystkie miecze doszły, te, te e, bronie, jakieś łuki czy coś.
Nie wiem, czy kojarzysz yy, ten Minecrafta na zwykły, zwykły telefon, na Androida. Naprawdę, to jest taki stary, fajny.
Y, tak, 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 tak. Chyba, chyba, znaczy nie wiem, jakieś tam darmowe wersje, ale, ale widziałem tego na...
Można kupić za dwadzieścia złotych i prawda nie ma tego multiplayeru możliwości.
No, Janocha kupował.
No sam, sam multiplayer teraz tak się niesamowicie zmienił w tej całej grze, że jest niesamowite.
Tak, tak. Ale nie wiem, słyszę, obijać się może gra o uszy Garry's Mod.
O, tak, tak, tak. No teraz jest na promocji za dwa, za dwa euro mogłem sobie kupić.
Po prostu stary, kup sobie i będziemy grać, bo to jest taka gra, że ona jest tak lightowa, jeszcze bekę można cisnąć.
Jak chcesz to. Tak.
Oglądałem kiedyś w nocy od roka.
No dobra. A to ją kupię.
Bo masz po prostu mapę i budujesz sobie, możesz jednocześnie budować, możesz zapisy wczytywać, po prostu. A najlepsze jest to, że y, mój kolega kiedyś, ja patrzę, y, tam, tam graliśmy czasem od czasu, od czasem, od czasu do czasu ym, i patrzę, że on przez cały czas na tym Garry's Modzie mnie zastanawia, co on robi, nie?
Mhm.
Bo ja praktycznie ba- znałem bardziej Garry's Moda z perspektywy właśnie tego single player, czyli tego praktycznie samego budowania, ale po prostu w tej grze jest tak dużo trybów, jest jakiś hide and seek, nie?
Mhm.
Że chodzisz i się na przykład w kaktusa zmieniasz.
A no, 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 to jest świetne. Naprawdę widziałem to u innych youtuberów.
Albo jakieś horrory, czy jakieś slendermany, to wszystko można wgrać do Garry's Moda.
Sprawa. Aha.
Gar- Garry's Mod to jest, można powiedzieć, kilka gier w jednej grze. Serwery, beka niezła i wszystko po prostu. Mm, Bardzo fajna gra. I nawet y, właśnie teraz ostatnio ją tak przece- przeceniają właśnie kiedyś tam, może dwa lata temu, na wakacje właśnie za dwa euro kupiłem. Potem sprzedawałem, nie wiem, ktoś w Team Fortress dwa tutaj się wymienia czy coś.
O, właśnie, T F, dokładnie. T F tak samo bardzo jedyna.
T F. T F to ta gra, jeżeli ktoś jest weteranem T F-a, to praktycznie nie musi mieć premium i ta gra jest praktycznie strasznie zmieniona, raczej twórcy.
Free to play troszkę się e, zwróć, takie pay to win się zrobił trochę.
W sumie pay to win mm, nie specjalnie, bo w sumie przedmioty wszystkie możesz zdobyć, chociaż, chociaż pay to win.
No tak, ale jednak widać, że jest duże ułatwienie, jeśli...
Tak, tak, jeżeli zapłacimy, to mamy więcej slotów.
Tak.
Pamiętam, kiedyś trzeba się cisnąć na czterdziestu po prostu e, slotach w ekwipunku, a broni każdy chciał mieć po prostu, bo te bronie były fajne, jakieś e, ten i nikt nie mógł tego e, no, przeskoczyć żadnego, nie?
No.
Jedynie co, no to, to zakupienie tego premium, ale szczerze to bardzo się opłaca. Na YouTubie jest taki koleś, nie wiem, czy ci mogę tu go promować.
No mów, mów, proszę.
Mów, nazywa się frodonap kropka p l i on, można powiedzieć...
No, halo. Halo. Paweł. No i nam Paweł rozłączyło cięcie.
Okej, jestem, jest, sorry, sorry.
O, dobra, myślałem.
Yy, no.
Dobra. No, a kontynuuj.
To wytniesz na chwilę ciszy. Yy, no to, kurde, o czym ja mówiłem?
O Frodonapie, coś takiego.
Yy, Frodonap.
T F A.
Yy, gość po prostu uczył yy, wszystkiego o T F-ie, właśnie z perspektywy takiego wymieniania się tego handlu praktycznie, bo ta gra bardzo pod handel jest teraz tak zrobiona. Yy, możecie sobie zobaczyć, jak zobaczycie jakiegoś gościa, który ma, nie wiem, około tysiąca na przykład godzin w T F-a tak przegrane, nie?
O.
To jest już straszna ilość. Ale jeżeli zobaczycie coś takiego, to zobaczycie, że w ekwipunku ma bardzo dużo przedmiotów, jakieś czapki kolorowe czy coś. I te przedmioty zazwyczaj mają bardzo dużą wartość, na przykład, nie wiem,
Ogólnie teraz free to play się stały takimi bardzo popularnymi grami.
pay to win. A, czy, aha, to, tak, bo darmowe, wiadomo.
Że mają zdecydowanie większe zyski niż e, gry typowo zrobione płatne, tak, dokładnie.
Płatne. Weźmy pod uwagę, nie wiem, dajmy na to totalnie pay to win, yy, cokolwiek. Czekaj, czy można powiedzieć o LoLu pay to win?
Nie, myślę, że nie. No, co w LoLu? W LoLu tylko skórki.
Tylko skórki, ewentualnie postacie, yy, nie wiem, a jakieś boosty, czy coś są boostery jakieś, czy coś, to, to nie wiem, czy to ten wchodzi pod uwagę, ale
Tak naprawdę, nie? No. A propos free to play, tutaj World of Tanks można wspomnieć. Naprawdę świetna gra.
yy, bardzo dobra jest,
No już spędziłem w nie, nie wiem, czy tysiące godzin, ale jest rewelacyjna. Tak mi się świetnie gra już. Dwa lata ponad w niej mam, a nadal mi się nie znudziła.
można powiedzieć, niedaleko do symulatora tutaj. Bardzo fajna grafika, przyjemna, dobry silnik.
No, no do symulatora to akurat troszkę ma daleko, bo to jednak jest typowo taki.
Znaczy w sumie no tak, no bo to nie ma, nie ma pod guzikami jakiegoś, wiesz, do przodu, do tyłu, w lewo, prawo, obróć, nie? Ale jednak bardzo fajnie to y, wygląda.
Wiesz, jeśli o symulator chodzi, to War Thunder bardziej by tutaj pasował. Jest taki Arkand, myślę, typowy.
War Thunder, no szczerze to War Thunder to też bardziej widzisz, bo poruszysz się bardziej myszką. Kiedyś grałem w symulatora, to ja gry nie umiem po prostu. Symulatory dla dzieci to nie jest fajna sprawa. Chociaż dla niektórych, niektórzy się czują dobrze, ale na przykład ja kiedyś strasznie czołgami yy, byłem zainteresowany, to po prostu jakieś symulatory tam miałem na komputerze, to czołgiem nie potrafiłem nawet y, ruszyć.
Nie, nie umiem grać.
Mm, tylko praktycznie przesuwałem, przybliżałem lunetę.
Tak jak lubisz symulatory, to jeszcze tego Eurotrucka wspomnę, bo naprawdę świetna gra. Naprawdę nie wiem, co ona ma w sobie, ale tak mi się przyjemnie w nią gra. Jeśli chcecie serię, jakąś pogadankę na kanale z Eurotrucka, to piszcie.
On jest fajny. Euro tak właśnie to jest taka gra pod, pod, pod gadanie nawet, bo to jest niby takie nic, ale, ale fajne.
No tak, tak.
Jeszcze szczególnie z tymi modami.
Ale jeśli to mi się uda, to co ja chcę zrobić, to będzie, to będzie rewelacja.
A co chcesz zrobić? O, widziałem cię, aj, nie udało się, nie udało się.
O, nie udało się. Ale tak wracając do tych gier. Co tam do tych, tych gier za młodu?
Czekaj, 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 czekaj. Chciałem...
Co tam jeszcze było takiego fajnego?
Yy, poczekaj, poczekaj.
Że planszówki też były bardzo...
Planszówki, tak, strasznie dużo.
Tak, tego mi brakuje, szczerze mówiąc.
Planszówki, ale w wersji internetowej, czy znaczy no komputerowej, czy w ten, w życiu normalnie?
Nie, nie, mówię o... Mówię o życiu normalnym, o planszówkach, tak.
<laughs> To też mnie nudziły szczerze, bo ja byłem, ja byłem praktycznie wychowywany na tym, na Monopolii, czy jak to się nazywa, czy
Tego mi brakuje. Tak, Monopoly, nie zapomnę tego.
to były emocje, kiedy już miałeś kasy, a ten to no R P G.
No. Tak. World of Warcraft karcianego miałem okazję grać, naprawdę, wymienianie się, turnieje. Świetna sprawa.
World of Warcraft.
Aha. World of Warcraft, tylko że karciany.
Aha, widziałem karty z tego, rozdałem w każdych tam dodatkach czy coś, to dodałem, znaczy w takich edycjach kolekcjonerskich dałem karty do tego.
No, dobra.
Widziałem właśnie, ale na przykład, a, co pomyślisz o World of Warcraft, ogólnie wersji e, M M O?
No to nie wiem, nie miałem okazji grać, ale tam się z tego co wiem abonament wykupowało, tak?
Tak, tak, ja jestem graczem, można.
A to ta gra, ta gra myślę sukcesu... Sukces miała, ale teraz, już teraz w czasach, kiedy można grać kompletnie za darmo, to jest World of Tanks, tak?
Y,
Nie trzeba, nie trzeba nic kupować, ale płatności ułatwiają grę, samo konto premium teraz.
No tak,
Mam to kilka dni i naprawdę zarobiłem, no plus pięćdziesiąt procent do wszystkiego, tak?
tylko ci tak powiem, ja ci tak,
To naprawdę ułatwia.
no tak.
To masz ten, na D masz dwa czołgi, dużo tych lawet stałych, to uważaj tam.
Mhm. Ja ci tak zwrócę jeszcze uwagę trochę na tego em, e, WoWa, bo ja y, gram i po prostu gra, gra jest jedną bardzo dobrze rozwinięta, nawet od, znaczy może graficznie nie jest tak dobra, nie?
Mikrofon. Dobra. Mikrofon, popraw troszkę.
I o, o co często bardzo dużo,
No, ale dużo widać, że gra nie musi być dobra, żeby była... No, gra nie musi być dobra graficznie, żeby była grywalna po prostu.
no to jest prawda, no tak, gra jest z tego dwa tysiące pierwszego roku, to wcale też jakiś y, nowa nie jest, nie? I, ale od, od na przykład takich detali w stylu, że po jedzeniu musisz sobie wykałaczką w zębach y, y, pogrzebać, coś takiego nawet było, tam y, w tym WoWie odkryłem.
O. Bardzo przyjemne.
Bardzo przyjemne. Ale fajna sprawa, no niestety ten abonament, ale kiedy no, no,
Ile on kosztuje? Bo powiedzmy jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych miesięcznie da się przeżyć.
no wiesz co, to pięćdziesiąt za miesiąc, osiemdziesiąt za dwa miesiące.
Oj, no to już troszkę.
Szczególnie, że musisz za... Znaczy nie musisz, jak chcesz, to możesz dodatki kupować. I na przykład y, w najnowszym dodatku, wiadomo, subskrypcji, ilość subskrypcji spadała ostatnio. Od y, u, dodatek Mists, Mists of Pandaria nie był już taki zadowalający.
No, nie dziwię się.
No on tam, w sumie nie mogę, nie, nie mogę dużo powiedzieć, bo nie przeżyłem do końca tak od początku do końca ekspansji Mists of Pandaria. Ale y, od razu po wyjściu y, Warlords of Draenor, czyli najnowszego dodatku do WoWa, ilość subskrypcji chyba z sześciu milionów czy pięciu milionów gwałtownie wzrosła, wiadomo, no do dziesięciu milionów i dalej się utrzymuje, gdyż no zmiany do, były bardzo dobre.
No tak, bardzo dużo. Tutaj biegną, uważaj.
Co to, co?
Biegną tutaj trzech.
Wiem, wiem, widzę, chciałem ich tak trochę zajść, ale chyba nie, nie wyjdzie mi to, bo koleś już mnie tutaj się na mnie patrzy.
Dobra, pomściłem cię.
O, dzięki. Nie wiem, no... Yy,
O, przeładować.
co tu dużo można mówić jeszcze, no tak szczerze zwróciliśmy na ten, na ten, na tego WoWa uwagę, ale w C D Action czytałem o tym, o tej grywalności, że dali siedem na, na tą grywalność. Nie rozumiem.
Tylko, myślałem, że więcej dostanie.
siedem. Jak skoro WoW ma dziesięć milionów subskrypcji graczy przez te dwa miesiące, a WoW, a na przykład dajmy to, to WoW, oczywiście WoW to jest całkiem inna gra i zupełnie inna, inna widownia, prawda, nie?
No tak, to jest free to play. Tak.
No to dajmy na to ile, ile, ile ludzi jest na serwerze, tak czterdzieści tysięcy? Nie, sześćdziesiąt tysięcy?
Oj, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie, nie patrzę na to.
Serwery chyba mają po siedemdziesiąt tysięcy slotów. Nie wiem, może jakoś tak, a może więcej, nie wiem, nie ten, mm, ale na przykład przy Wocie dali grywalność osiem osiem, a przy WoWie dali...
No przy Wocie w sumie zależnie, ale grywalność no dałbym dziewięć, szczerze mówiąc. Nie jest to jedna z lepszych gier, jakie naprawdę miałem okazję zagrać.
No, tak, tak. Mhm.
Bardzo się rozczarowałem na tytule SimCity, nie wiem czy kojarzysz.
SimCity kojarzę, jednak WoW nie grałem, nie grałem, ale chodzi ci głównie o ten najnowsze, co tam wyszło i nie, nie działało przez jakiś czas serwery.
Mm. Tak, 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 tak. Tak, bardzo się zawiodłem na tym.
To było, no niefajne, ale...
Bardzo mi się spodobał pomysł tego całego SimCity. Y, Jak mi się gra, y, po prostu budujesz wszystko, ty mam czołg.
Że?
Y, Budujesz to, co chcesz.
No wiem.
Naprawdę, według mnie świetna sprawa, nie? Budujesz swoje miasto, to jednak łączy, troszkę wiąże cię z tą grą.
<clears throat> No tak, tak.
No ale niestety, no problem z zapisywaniem, czy jakieś inne takie. No i same błędy, małe mapy, no to każdy narzeka. No to mnie niestety.
Tak samo problem z niedopracowaniem jakichś tam gier, gdzie jest najczęstszym problemem praktycznie w, e,
Tak, tak.
No, podaj, można podać przykład najnowszego Assassina, no. To jest porażka według mam.
No tak, tak, to jest straszne, ale na przykład Rock na przykład nie ma problemów, chociaż nie wiadomo, Rock. Jak oglądamy na przykład o, od Rocka jakiś, czekaj, bo mam pakiet, dostałem. Jak oglądamy od Rocka jakiś odcinek, to jakichś żadnych bugów nie widzę. Nie wiem.
Jak ja gram, to naprawdę aż za dużo.
No to widzisz.
Skąd on strzela?
Ale, nie wiem. On, aha, oni...
A, tam kampi na górze.
A tam gość był po prostu. Yy, Problem na przykład z Battlefieldem czwórką się okazał, którego aktualnie gramy.
No.
Jak widzicie, poprawiono, nie wiem czy gracze, tak mówimy bardziej teraz do graczy, że poprawiono po tych ostatnich aktualizacjach zdecydowanie.
Tak, naprawdę. To jak, to jak wszedł ten Battlefield, to to... Naprawdę, gdybym miał go od początku, to po prostu nie wiem, czy bym nawet ze skargą do tej gry nie szedł. No ale ja ją typowo pod for fun biorę, naprawdę świetna sprawa.
No, to...
Weź go.
Yy, czekaj, czekaj, dam radę chyba?
Prawda?
Oj, o, no, przy wrażeniu ktoś tam.
Chcesz po nim?
No, po nim, po nim.
Okej, okay.
Yy, problemy, no to jest ten, ale DICE, prawda?
No bugi, no ale teraz, teraz my się bawimy tymi bugami, więc...
No, bawiliśmy się praktycznie, bo już się usunęli w większości i na szczęście nie plujemy się.
Fajno, no. Niestety. Ale poszukamy, będą nowe.
Na szczęście się już nie plujemy na tego.
Patrz na to, patrz, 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 patrz.
O, ale kurde, ty jesteś koleś jednak, wiesz. I uwaga, giniemy teraz, patrz.
Nie.
I pff, a jednak, dobra.
Nie. Jak się odbijesz od góry, to nie giniesz, jak przelecisz cały, to giniesz.
Aha, no tak, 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 zapomniałem. Pamiętasz, co skakaliśmy wtedy na pustym serwerze?
No, no. Au, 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 ej!
W ogóle fajna, fajne jest też easter eggi, pomysł z easter eggami.
Kolego. Tak, tak. Na tym, na, na jakiej to mapie było? O, już jest koniec.
Na tej na przykład. A czy wiesz co, ogólnie w na sztormie na Paracelach podobno jest ukryty rekin. Czy jakiś narwal, czy coś takiego wielkiego, wielki rekin.
O.
W jednym miejscu jak podpłyniesz, to po prostu rekin wyskakuje z wody.
Mm, a to nie słyszałem.
Bardzo fajne. Ale na przykład
Je, jedziemy jeszcze jedną, czy kończymy?
można jeszcze jedno w sumie.
A, będzie dłuższy materiał troszkę.
Troszkę dłuższy, najwyżej podzielisz to na części, jak co.
No, na dwie.
Możesz, no to w każdym razie ja się tutaj pożegnamy może teraz.
Fajnie, nie, nie, nie.
Nie? No to dobra.
Fajnie nam się gada, to...
No to część druga będzie.
Jak coś. Jak coś, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Niestety albo istety historia oparta na faktach.
No.
Idzie sobie chłopak imieniem Maciej, podstawimy tu przypadkowe imiona, który po prostu sprzedał swoje konto, właściwie wydał je za darmo, dał się, że tak powiem, oszukać i wydał swoje konto Steam za P S cztery.
<laughs> Pozdrawiamy pana Macieja. No, dokładnie.
Pozdrawiamy Macieja pana.